Przenieśmy się dzisiaj w czasie e, jakieś dwieście pięćdziesiąt lat wstecz, Ameryka Północna, połowa osiemnastego wieku, wschodnie wybrzeże, trzynaście kolonii. Niby poddani brytyjskiego króla, ale coś zaczyna iskrzyć.
Mhm, dokładnie. Dwa miliony ludzi, bardzo różna mieszanka, Anglicy, Irlandczycy, Niemcy, no i niestety Afrykanie przywiezieni siłą jako niewolnicy.
Jak właściwie doszło do tego, że ci ludzie żyjący tak daleko od Londynu nagle powiedzieli dość i stworzyli własne państwo? Co ich do tego pchnięło?
No właśnie, to złożony proces. Spróbujmy to dzisiaj rozłożyć na czynniki pierwsze. Zrozumieć te idee, które stały za narodzinami Stanów Zjednoczonych.
Dobrze, to zacznijmy od początku.
Chcesz to dobrze zapamiętać? Testy, quizy i infografiki. Link w opisie. Ucz się mądrzej, nie dłużej.
Jak wyglądało to życie w koloniach? Mówiłaś o różnorodności.
Tak, ogromna różnorodność i religijna, i narodowościowa, ale też gospodarcza, prawda? Północ to raczej mniejsze farmy, rzemiosło, handel.
A południe?
A południe, no cóż, to już zupełnie inna bajka. Wielkie plantacje bawełny, tytonium.
Mhm. Które bez pracy niewolniczej po prostu by nie działały.
Niestety, taka była brutalna rzeczywistość. I te surowce, bawełna, tytoń, płynęły głównie do Wielkiej Brytanii. A stamtąd przychodziły towary przemysłowe. Herbata, luksusy. Taki, wiesz, układ zamknięty.
Kontrolowane przez Londyn, jak rozumiem.
Oczywiście. Chociaż na miejscu była jakaś forma samorządu. Król mianował gubernatorów, ale działały też lokalne parlamenty.
Złożone z tych najbogatszych, tak? Plantatorów, kupców.
Tak, z lokalnych elit. I to jest ważne, bo ci ludzie nabierali doświadczenia w rządzeniu, mieli poczucie, że sami decydują o swoich sprawach. To potem y, zaprocentowało.
Nie możemy też zapomnieć o tych, którzy byli tam pierwsi. O rdzennych mieszkańcach.
Absolutnie nie. Indiani, Irokezy, Huroni, Siuksowie, Apacze, całe bogactwo kultur. Niestety kontakt z Europejczykami był dla nich tragiczny. Głównie przez choroby.
Ospa, gruźlica, coś, na co nie mieli odporności.
Dokładnie. Populacja indiańska dramatycznie zmalała. To też jest część tej historii.
Mamy więc obraz tych kolonii, różnorodne, dynamiczne, ale jednak podległe. Co zaczęło psuć te relacje z metropolią, z Wielką Brytanią?
Punktem zwrotnym, takim no, katalizatorem, była wojna siedmioletnia. Skończyła się w tysiąc siedemset sześćdziesiątym trzecim roku.
Brytyjczycy wygrali z Francją, zdobyli Kanadę.
Tak, wielkie zwycięstwo, ale też ogromne koszty. Trzeba było utrzymać wojsko na nowych terenach, chronić granice przed Indianami. Skąd wziąć na to pieniądze?
No i padło na kolonistów.
Bingo.
Rząd w Londynie uznał, że skoro wojsko chroni kolonie, to kolonie powinny się dołożyć. Zaczęto więc bardziej rygorystycznie egzekwować różne ograniczenia handlowe i, co najważniejsze, wprowadzono nowe podatki.
A koloniści uważali, że i tak już płacą, tak? Przez cła, ograniczenia.
Tak, czuli się już obciążeni. I nagle pojawiają się nowe podatki narzucane z Londynu. Szczególnie jedna ustawa wywołała burzę.
Ustawa stemplowa, Stamp Act z tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego.
Dokładnie. Wyobraź sobie, że nagle musisz płacić za specjalny stempel na prawie każdym papierze. Gazeta, umowa, licencja, nawet karty do gry.
Kurczę, to dotykało praktycznie każdego.
I nie chodziło tylko o same pieniądze. Koloniści krzyczeli: hej, moment, jesteśmy Anglikami, mamy swoje prawa. Podatki może nakładać tylko zgromadzenie, gdzie mamy swoich ludzi. A w Londynie ich nie mieli.
Stąd to słynne hasło żadnych podatków bez reprezentacji.
Właśnie. To był spór o fundamentalną zasadę. Kto ma prawo decydować o naszych pieniądzach? Protesty były tak silne, bojkot towarów, zamieszki, że Londyn w końcu się ugiął i odwołał tę ustawę.
Ale to nie był koniec problemów.
Skądże? Już w tysiąc siedemset sześćdziesiątym siódmym nowe cła na szkło, ołów, farby, papier, herbatę. Konflikt cały czas narastał, napięcie rosło.
Aż doszło do tragedii w Bostonie, marzec tysiąc siedemset siedemdziesiąty.
Tak, zwana masakra bostońska. W czasie zamieszek brytyjscy żołnierze strzelili do tłumu, zginęło pięć osób.
To musiało wstrząsnąć opinię publiczną?
Ogromnie. Zwłaszcza, że od razu pojawiły się ryciny przedstawiające to jako, no, brutalny atak żołnierzy na bezbronnych cywilów. Świetna propaganda antybrytyjska.
I potem na scenę weszła herbata.
Tak, herbata stała się symbolem. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim parlament uchwalił ustawę o herbacie. Chodziło o ratowanie brytyjskiej kompanii wschodnioindyjskiej.
Dali jej monopol na sprzedaż w koloniach
Dokładnie. Niby herbata miała być tańsza, ale koloniści widzieli w tym podstęp, kolejną próbę narzucenia im podatków i pokazania, kto tu rządzi. No i uderzało to w lokalnych kupców.
i wtedy właśnie doszło do tej słynnej akcji.
Do bostońskiego picia herbaty. Grudzień tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci, mieszkańcy Bostonu, podobno przebrani za Indian.
Tak, żeby nie można było ich łatwo zidentyfikować.
Właśnie. Wdrapali się na statki kompanii i całą herbatę wyrzucili do morza. To już był jawny, demonstracyjny akt buntu.
Reakcja Londynu, pewnie byli wściekli.
Wściekli to mało powiedziane. Potraktowali to jako rebelię. Odpowiedź była miażdżąca, to zwane ustawy nie do zniesienia.
Co one oznaczały?
Zamknięcie portu w Bostonie, gospodarcza katastrofa dla miasta, zawieszenie samorządu w Massachusetts, obowiązek kwaterowania brytyjskich żołnierzy.
I jeszcze przyłączenie ziem na zachód od Appalachów do Kanady, co blokowało ekspansję kolonii.
Czyli zamiast złamać opór, te represje go wzmocniły.
Paradoksalnie tak. Inne kolonie zobaczyły, co może je spotkać. Poczuły się zagrożone i zrozumiały, że muszą działać razem.
I to doprowadziło do zjednoczenia.
Tak. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym w Filadelfii zebrał się pierwszy kongres kontynentalny. Przyjechali przedstawiciele dwunastu kolonii. Georgia jeszcze się wahała.
Co ustalili?
Potępili te represyjne ustawy, wezwali do bojkotu brytyjskich towarów i, co bardzo ważne, zalecono tworzenie lokalnych oddziałów milicji, takiej samoobrony.
Czyli przygotowania do walki.
Tak, ale co ciekawe, jednocześnie wysłali jeszcze list do króla Jerzego trzeciego. Zapewniali o lojalności, prosili o zrozumienie. To była ostatnia próba dogadania się.
Ale chyba już niewielu wierzyło, że to się uda. Musiały pojawiać się głosy za pełną niepodległością.
O tak, i to kluczową rolę odegrał pewien pamflet Zdrowy rozsądek Thomasa Paine'a, wydany na początku tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku.
Co w nim było takiego przełomowego?
Paine pisał prosto, zrozumiale, ale z ogniowe. Uderzał w samą ideę monarchii. Nazywał króla królewskim Brutusem. Argumentował, że to absurd, by wyspa rządziła kontynentem. Mówił wprost, Ameryka musi być niepodległa.
I to trafiło do ludzi?
Niesamowicie. Sprzedało się w setkach tysięcy egzemplarzy. To naprawdę przekonało wielu wahających się, że jedyna droga to zerwanie z Wielką Brytanią.
No i niedługo potem polała się krew.
Niestety. Kwiecień tysiąc siedemset siedemdziesiąty piąty. Bitwy pod Lexington i Concord w Massachusetts. Brytyjczycy próbowali skonfiskować broń zgromadzoną przez kolonistów. Doszło do starć. To był początek wojny o niepodległość.
I wtedy zebrał się drugi kongres kontynentalny.
Tak, w maju tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym. Sytuacja była już zupełnie inna. Wojna stała się faktem.
Jakie decyzje zapadły?
Trzeba było stworzyć armię. No właśnie. Kongres postanowił przekształcić te luźne oddziały milicji w regularną armię kontynentalną, a na jej czele postawiono Jerzego Waszyngtona.
Plantatora z Wirginii, który miał już jakieś doświadczenie wojskowe.
Tak, walczył w wojnie siedmioletniej, ale zadanie miał piekielnie trudne. Musiał stworzyć armię praktycznie od zera.
Jakie były największe problemy tej armii?
Oj, problemy były wszędzie. Brakowało wszystkiego. Broni, mundurów, jedzenia, butów. Ludzie zaciągali się na krótko, dyscyplina kulała, a naprzeciwko mieli zawodową, świetnie wyposażoną armię brytyjską.
Waszyngton musiał być naprawdę charyzmatycznym dowódcą.
I niezwykle zdeterminowanym organizatorem. Utrzymanie tej armii w boju przez tyle lat to był naprawdę wyczyn.
Ale mimo tych trudności kongres poszedł za ciosem. Wojna trwała, a oni zdecydowali się na ostateczny krok.
U walk stało się jasne, że nie ma odwrotu. Duch niepodległościowy narastał I czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego siódmego roku Kongres przyjął ten historyczny dokument.
Deklarację niepodległości.
Dokładnie. Głównym autorem był Thomas Jefferson. To jest absolutny fundament Stanów Zjednoczonych.
I kwintesencja idei oświecenia, prawda?
Jak najbardziej. Zaczyna się od tych słynnych słów. Wszyscy ludzie stworzeni są równymi.
I mają niezbywalne prawa do życia, wolności i dążenia do szczęścia.
To było rewolucyjne. Deklaracja mówiła też, że władza pochodzi od ludu, a jeśli rząd łamie te podstawowe prawa, to lud ma prawo go zmienić lub obalić.
I potem następowała długa lista zarzutów wobec króla Jerzego trzeciego, tak? Żeby uzasadnić to zerwanie.
Tak, cała litania grzechów króla, podatki bez zgody, wojsko w czasie pokoju, ograniczanie handlu, przemoc. Wszystko po to, by pokazać, że Brytania stała się tyranią i kolonie muszą się od niej uwolnić.
Ogłoszenie deklaracji to jedno, ale trzeba było jeszcze wygrać wojnę. Jak ona przebiegała? Początki chyba nie były łatwe dla Amerykanów.
Oj nie, Brytyjczycy mieli przewagę militarną, lepsze wojsko, flota. Armia Waszyngtona często przegrywała, musiała się cofać. Ale Amerykanie walczyli u siebie, znali teren, stosowali taktykę partyzancką, no i mieli ogromną motywację.
Aż przyszedł rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty siódmy i bitwa pod Saratogą.
Tak, to był punkt zwrotny. Wielkie zwycięstwo Amerykanów. Cała armia brytyjska generała Burgoyne'a musiała skapitulować. I co ciekawe, dużą rolę w budowie fortyfikacji, które do tego zwycięstwa się przyczyniły, odegrał Polak.
Tadeusz Kościuszko.
Właśnie, utalentowany inżynier wojskowy. Jego wiedza i praca okazały się bezcenne.
I to zwycięstwo miało ogromne znaczenie międzynarodowe.
Ogromne. Przekonało Francję, że Amerykanie naprawdę mogą wygrać, a Francja tylko czekała na okazję, żeby odegrać się na Brytyjczykach za poprzednią wojnę.
Czyli Francuzi weszli do gry?
Tak, uznały niepodległość U S A, wysłały wojska, flotę, pieniądze. To była nieoceniona pomoc. Potem dołączyły jeszcze Hiszpania i Holandia. Wielka Brytania znalazła się w trudnej sytuacji.
W walkach brali udział też inni ochotnicy z Europy, w tym kolejny słynny Polak.
Kazimierz Pułaski, bohater Konfederacji Barskiej, doświadczony kawalerzysta. W Ameryce brakowało dobrej kawalerii.
I Pułaski ją zorganizował?
Tak, stworzył tak zwany Legion Pułaskiego, szkolił żołnierzy, dowodził nimi w bitwach. Niestety, zginął w tysiąc siedemset siedemdziesiątym dziewiątym roku podczas ataku na Savannah. Do dziś jest uważany za ojca amerykańskiej kawalerii.
Czyli wsparcie z zewnątrz i determinacja Amerykanów przechyliły szalę zwycięstwa.
Ostatecznie tak. Decydująca okazała się bitwa pod Yorktown w Wirginii w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku.
Co tam się wydarzyło?
Połączone siły amerykańskie Waszyngtona i francuskie generała Rochambeau otoczyły główną armię brytyjską generała Cornwallisa na lądzie, a francuska flota zablokowała im drogę ucieczki morzem. Cornwallis musiał się poddać. To był właściwie koniec wojny.
A formalnie wojnę zakończył pokój w Wersalu w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim.
Tak, Wielka Brytania uznała niepodległość Stanów Zjednoczonych, nowe państwo rozciągało się od Atlantyku aż po rzekę Mississippi. Ogromny sukces.
Ale zwycięstwo militarne to jedno, teraz trzeba było to nowe państwo jakoś zorganizować, a to chyba nie było proste.
Wręcz przeciwnie, było bardzo trudne. Początkowo Stany przyjęły tak zwane artykuły Konfederacji. To była bardzo luźna unia. Rząd centralny był słabiutki, bezsilny.
Każdy stan sobie rzepkę skrobał.
Mniej więcej. Kłócił się o granice, o cła, miały różne waluty. Groził po prostu chaos i rozpad tego, co z takim trudem wywalczono.
I co zrobiono?
Najważniejsi liderzy, Waszyngton, Madison, Hamilton, widzieli, że tak dalej być nie może. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku zwołano w Filadelfii specjalną konwencję.
Która miała tylko poprawić te artykuły Konfederacji.
Takie było założenie, ale delegaci poszli znacznie dalej. Stworzyli zupełnie nowy dokument – Konstytucję Stanów Zjednoczonych.
Która obowiązuje do dzisiaj, oczywiście z poprawkami. Na czym się opierała?
Na genialnej w swej prostocie zasadzie trójpodziału władzy, którą znamy od Monteskiusza. Chodziło o to, żeby władza nie skupiła się w jednym ręku.
Czyli podział na władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą.
Dokładnie. Ustawodawcza to kongres, który tworzy prawa, dwie izby, Senat, gdzie każdy stan ma równą reprezentację, i Izba Reprezentantów, gdzie liczba miejsc zależy od liczby mieszkańców.
Władza wykonawcza to prezydent, wybierany na cztery lata.
Tak. Szef rządu, głowa państwa, głównodowodzący armii, ale kontrolowany przez kongres, który może go nawet usunąć. No i władza sądownicza, niezależne sądy z Sądem Najwyższym na czele.
A co z podziałem władzy między centrum a Stany? Bo mówiłaś, że Stany były przywiązane do swojej niezależności.
I to był kolejny genialny kompromis. Federalizm. Rząd centralny, federalny dostał władzę w sprawach ogólnokrajowych. Polityka zagraniczna, armia, finanse. Ale Stany zachowały bardzo dużą autonomię w własnych sprawach. Prawo lokalne, policja, edukacja.
Brzmi sensownie. Kto został pierwszym prezydentem według tej nowej konstytucji?
Tu nie było wątpliwości. Jerzy Waszyngton. Bohater wojny, człowiek cieszący się ogromnym szacunkiem. Objął urząd w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
A co z prawami zwykłych obywateli? Czy konstytucja o nich pamiętała?
W pierwotnej wersji nie było takiej szczegółowej listy praw.
I to budziło niepokój wielu ludzi, tak zwanych antyfederalistów. Bali się, że ten nowy, silny rząd centralny może te prawa naruszać.
I co z tym zrobiono?
Bardzo szybko, bo już w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku dodano do konstytucji pierwsze dziesięć poprawek, znane jako Karta Praw, Bill of Rights. I one właśnie gwarantowały te podstawowe wolności. Słowa, prasy, wyznania, zgromadzeń, prawo do uczciwego procesu, do posiadania broni, co do dziś budzi kontrowersje, to stało się fundamentem amerykańskiej demokracji.
Powstało państwo, zaczęła się kształtować scena polityczna, mówiłaś o federalistach i antyfederalistach.
Tak, od razu pojawiły się dwa główne obozy. Federaliści, tacy jak Aleksander Hamilton, chcieli silnego rządu centralnego, wspierali przemysł, handel. Z drugiej strony byli zwolennicy większej autonomii Stanów, skupieni wokół Thomasa Jeffersona, bardziej związani z rolnictwem. Z czasem przekształcili się oni w dzisiejsze partie republikanów i demokratów.
Ale te podziały dotyczyły też chyba kwestii niewolnictwa.
Niestety tak, to był ten nierozwiązany problem, tykająca bomba podłożona pod fundamenty nowego państwa. Konstytucja na razie omijała ten temat, co miało tragiczne konsekwencje w przyszłości.
Niesamowita historia. Pełna ideałów, walki, ale też trudnych kompromisów. Spróbujmy na koniec zebrać takie najważniejsze punkty, które warto z tej naszej rozmowy zapamiętać.
Dobrze, no to po pierwsze, konflikt zaczął się od sporów o podatki i kontrolę gospodarczą. Pamiętajmy hasło: żadnych podatków bez reprezentacji. Symbole: ustawa stemplowa, ustawa o herbacie.
Po drugie, protesty jak bostońskie picie herbaty i brytyjskie represje doprowadziły do wojny.
Po trzecie, czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego. Deklaracja niepodległości. Idea równości, praw naturalnych, życie, wolność, dążenie do szczęścia. I władza pochodząca od ludu.
Po czwarte, wojna trwała długo, ale Amerykanie, dowodzeni przez Waszyngtona i wspierani przez Francję, wygrali. Kluczowe bitwy – Saratoga i Yorktown.
Po piąte, Konstytucja z tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku. Nowatorski system, trójpodział władzy, federalizm i Karta Praw gwarantująca wolności obywatelskie.
I po szóste, nie zapominajmy o Polakach, Tadeuszu Kościuszce i Kazimierzu Pułaskim, którzy wnieśli ważny wkład w tą walkę.
Mhm, dokładnie.
Dziękuję za to świetne podsumowanie. I na koniec, jak zawsze, zostawiamy słuchaczy z pewną myślą do zastanowienia.
Stany Zjednoczone narodziły się jako państwo oparte na pięknych, oświeceniowych ideałach wolności i równości. To zainspirowało wielu ludzi na świecie.
Ale jednocześnie przez dekady w tym państwie legalnie istniało niewolnictwo, coś, co stało w jawnej sprzeczności z tymi ideałami.
Jak to możliwe?
No właśnie, warto się zastanowić, jak te wzniosłe zasady zapisane w dokumentach miały się do tej trudnej, często brutalnej rzeczywistości i czego uczy nas ta rozbieżność między piękną ideą a jej praktyczną realizacją, także dzisiaj.